Jest to, że widzę mężczyznę. Czy ilu dowiedzieliśmy się, że paru mężczyzn u was jest?
U nas ogólnie jest siedmiu członków.
Wszyscy panowie zajmujecie się kuchnią?
Może pan powtórzyć, bo
Dobrze, widzę, że macie tutaj grochówkę, kiełbaski. Skąd są te wszystkie produkty?
z regionalnych sklepów, tu z okolicznych takich no masarni i różnych takich tych, że z Niewieścin i z Cekcyna tutaj takie dawali tam nam produkty na cel charytatywny, nie?
Super, bo cech ten jest sprawdzony, akurat sami bardzo lubimy z Cekcyna. Czyli co dzisiaj proponujecie? Grochóweczkę mamy, tak? Pyszną?
Grochówkę, tak. Tam jest grochówka dzisiaj gotowana. Dzisiaj od 4 rano praktycznie gotowaliśmy.
Super, od 4 rano to pięknie.
Są 3 kotły grochówki.
A wkładkę też macie?
Tak, no to jest z kiełbasą i z tym, z boczkiem, nie?
A już od razu wszystko jest miksowane, tak?
Wędzonym. Wszystko jest w środku, nie?
Rozumiem.
Pocięte na kawałki i ten, i gotowe.
A, pocięta na kawałki, nie jest całość.
No, pocięte, no.
Rozumiem. Dobra. No i tutaj, tak jeszcze kiełbaski.
Kiełbaski są też pieczone na bieżąco, nie?
Czy jakieś kaszanki, coś? Nie, tylko kiełbaski.
Nie, tylko kiełbaski, nie?
Rozumiem. Fajnie, no to dobra, to nic. Bardzo dziękuję w takim razie. Witam panie serdecznie. Widzę, że tutaj macie wystawione pełno, co cieszy.
Tak.
To wszystko, rozumiem, jest regionalne.
Tak, oczywiście.
A na czym polega regionalność w takim razie tych produktów?
To są nasze produkty, które my robimy tutaj, w naszych domach.
Ale co my tutaj mamy ciekawego?
Mamy smalec, mamy ogóreczki kiszone, swojski chlebek.
Bardzo ładnie wygląda.
Tak, no pięknie.
A chleb jest z mąki z Czerska?
Pszennej.
Ale ten, kupnej czy z Czerska?
Nie, akurat z kupnej, no niestety, ale z
Aha. No ja rozumiem, no sam wiem, walczę z tym tematem, no ale bardzo ładnie wygląda, sam roboty.
kupnej.
To jest chlebek do kupienia, tak jeszcze?
Ten jest akurat, tylko sprzedajemy taki posmarowany z ogóreczkiem i smalcem.
Aha, aha. Pięknie, pięknie wygląda. Ja rozumiem, to taki świeżutki jeszcze z wczoraj, tak?
Tak, jeszcze dzisiaj z rana, on stygł, wieczorem był pieczony, stygł przez noc i dzisiaj rano.
A z rana dzisiaj. Super, super.
Tak, znaczy chlebek ten akurat to jest w domu pieczony. Taki, tak, a ten jest z naszej regionalnej piekarni.
A skąd dokładnie?
W Lubiewie.
A, w Lubiewie.
Piekarnia Lubiew.
O, też pokażemy w takim razie, bo my tutaj wspieramy jak najbardziej producentów lokalnych. Super, fajnie. Dobra, a co tu mamy dalej? Ciasta jeszcze, tak? Wszystko też jest, rozumiem, tutaj.
Wszystko robione w domku przez nasze członkinie.
No jest pani tyle, że faktycznie zaangażowanie było duże i produktów też jest sporo. A czy jest jakieś takie tutaj ciasto, które jest typowo ciastem borowiackim?
No na pewno tradycyjna bardziej jest w drożdżówkach, w pleśniach też, ale czy to jest taki typowo regionalny, no to nie powiem panu.
Znaczy na pewno drożdżówka, czyli kuch, tak? Tak zwany kiedyś.
Ja to bardziej jako drożdżówka, ale niektórzy właśnie kuch chyba, tak? Tak?
Tak, to u nas w Cekcynie i w okolicach mówiło się, że to kuch właśnie tak właśnie wyglądało. Super, fajnie, dobrze. Dobra, witamy serdecznie jeszcze raz. Jesteśmy tutaj teraz z przedstawicielkami, z szefową, tak?
Tak.
Może się pani przedstawić.
Serdecznie.
Joanna Średzińska,
Ania Szulc.
Oraz pani...
Ja jestem skarbnikiem.
Jest...
a ja jestem przewodnicząca.
A, czyli to jest cały zarząd, tak na dobrą sprawę.
Tak. No prawie, połowa.
Tutaj przed chwilą dowiedzieliśmy się, że to koło zostało reaktywowane. Co może pani powiedzieć na temat tego, kiedy to koło w ogóle powstało na początku, czemu zostało zawieszone, od kiedy się reaktywowało?
To koło na nowo powstało 20 października 2023 roku, czyli 7 miesięcy temu. Stare koło nie było stowarzyszeniem, no jakoś po prostu nie było zarejestrowane, nie działało po prostu.
Nie było zarejestrowane, a my to po prostu
Działało, ale może na taką małą skalę.
Czyli teraz stowarzyszeniem jesteście, tak? Już?
tak, stowarzyszenie.
Tak, my już jesteśmy teraz stowarzyszeniem, zarejestrowani jesteśmy im i działamy pełną parą.
I działamy.
Fajnie, bo w tym roku LGD ma duże pieniądze na właśnie koło gospodyń wiejskich. Czy korzystały się już panie z tego, czy składałyście wnioski?
Tak, z Agencji Restrukturyzacji i
Restrukturyzacja.
Kwestie rolnictwa?
Modernizacji Rolnictwa już otrzymałyśmy 8 tysięcy złotych.
Tak. Aha. I jeszcze LGD tam też od pani Magdy jakieś tam powinny być pieniądze, wiem.
Aha.
Mhm. No to zobaczymy, się zapoznamy i zobaczymy.
Więc to warto byłoby się zainteresować tematem. Ale pani Magda ten. Czyli tak, jesteście panie z Wełpina, wszystkie, tak?
Tak, wszystkie.
KGW, tak, Wełpin. Jest nas
Wczoraj.
Trzy,
22 w kole członków.
Ile? 22? No super.
tak, 15 pań i 7 panów.
7 panów.
No właśnie, ci panowie, że tak powiem, zachwycają tutaj.
Tak,
Bardzo, tak jak widać, są panowie i pomagają nam bardzo, bardzo, bardzo.
Widzę, że widziałem, że tradycyjnie tutaj zabraliście się za obieranie ziemniaków, co mi się podoba, bo gdzie ja się nie ruszę ostatnio, wszyscy puczkobieraczki, puczkobieraczki.
tak, tak. Nie, my wszystko
Ruszy.
Wszystko ręcznie, wszystko ręcznie.
tradycyjnie, ziemniaki też były od rolnika tutaj z naszej gminy, więc wszystkie produkty staraliśmy się, aby były tradycyjne, nasze polskie, najlepiej z naszej gminy.
Nasze polskie i tradycyjne.
Super, no właśnie do tego cały czas zmierzamy. Teraz pytanie, jak pani uważają, co jest prawdziwym borowiackim daniem?
Prawdziwym borowiackim daniem.
Ja bym powiedziała, że smalec, chleb ze smalcem i ogórkiem.
Chleb z smalcem, nasz chleb, nasz chleb, nasz chleb, smalec i ogórek.
Tak.
A szandar?
Szandar też, jak najbardziej.
A co na temat szandara panie wiecie?
No jest z ziemniaków.
No ale kiedy przybył w Bory Tucholskie, coś wiecie na ten temat?
Ładnie, bo no tego nie wiemy.
Musimy się dużo nauczyć.
My lubimy go jeść, ale o historii to słabo.
Czy ta tradycja w domu była tego szandara?
Tak, ja miałam całe dzieciństwo, moja mama do teraz robi szandara. No i zawsze na tego szandara do mamy przyjeżdżam.
A do dzisiaj, no to fajnie. To się wprosimy na tego prawdziwego szandara, bo też lubimy sami, ale nie wiem, jak on powinien smakować. A jeżeli chodzi o zupy, są jakieś zupy specjalnie tutaj borowiackie, czy to raczej tak już ogólnie?
Co, kartoflanka kiedyś była, może na kartoflach, no
Takiego tam to jest.
Żurek taki staropolski, żurek nasz taki.
Ja znam botwinkę. No i takie myślę.
Zależy, kto co lubi.
Rozumiem. No to tak widzę, bo też właśnie rozmawiamy, to z tymi zupami zawsze tutaj problem, a wszyscy mówią, że szandar jest głównym, że tak powiem, daniem, dlatego
No. Aha.
No każdy ma inne
Tak.
zafascynowaliśmy.
kubki smakowe.
My zaczynamy odtwarzać kuchnię średniowieczną, nie tylko, więc docieramy od spodu do tego wszystkiego, co się będzie działo, więc zapraszamy, obserwujcie nas, może coś tam nowego
Mhm. Dobrze.
Bardzo dziękujemy.
będziecie miały. Dziękuję serdecznie za wizytę, do zobaczenia i powodzenia życzę.
Dziękujemy. Do zobaczenia.
Właśnie, słuchajcie, odwiedziliśmy Bysław, uciekamy dalej, życzymy paniom powodzenia. Jest duży wybór tego jedzenia, słuchajcie, myślę, że każdy z nas coś dla siebie tutaj znajdzie, więc zapraszamy do Bysławia i zapraszamy na nasz kanał YouTube oraz do odwiedzenia naszych stron i niedługo zobaczymy się z innymi kołami gospodyń wiejskich. Trzymajcie się, na razie, hej, czołem.